Mówią o nich, że są coraz gorsi, że są aspołeczni, zanurzeni w świecie wirtualnym.
Młodzi ludzie wyszli z inicjatywą, aby złożyć dar wdzięczności za spotkania lednickie.
Kochani, zamiast opowiadać takie frazesy o młodych, mówić, że młodzież jest taka owaka albo jeszcze inna, pomóżmy im zbierać na respirator.
Cudowna inspiracja, cudowne wyczucie momentu.
Wesprzyjmy młodzież w zbiórce i bądźmy zanurzeni w miłości.
Pomóżmy młodzieży. Inicjatywa Zanurzeni w Miłości.
Z wielką radością, młodzi ludzie, zapraszam Was do tej pięknej akcji Zanurzeni w Miłości.
Chciałem Was bardzo serdecznie zachęcić do wsparcia akcji.
Inicjatywa Zanurzeni w Miłości.
Akcja warta poparcia. Ja dorzucam całe serce.
To jest ich akcja, sami ją wymyślili. Wiemy, że to nie jest pokolenie, które ma dużo pieniędzy.
Zapragnęliśmy przy współpracy z Lednicą 2000 zrobić tak wielką zbiórkę, która będzie wotum wdzięczności za spotkania lednickie.
Ale jeśli dzielą się nawet tym, co mają, to znaczy, że jest to akcja, która jest warta wsparcia.
Pomóżmy młodzieży.
Zachęcam i zapraszam do włączenia się w akcję.
Zanurzeni w miłości.
Przecież setki tysięcy młodych formowało się na polach lednickich przez tyle lat pod pełnym miłości okiem świętej pamięci ojca Jana Góry.
Oni też chcą być zanurzeni w miłości.
Wspieramy młodzież, inicjatywę Zanurzeni w Miłości.
I tak wystartowaliśmy w tym Tygodniu Miłosierdzia, który dodatkowo nazwaliśmy Tygodniem Młodych.
Wspieramy młodzież Zanurzeni w Miłości. Pozdrawiam.
Pomóżmy młodzieży.
Pomagajmy młodym zbierać
na respirator.
Młodzieży warto dać szansę, w młodzież warto zainwestować swój czas.
Wpłacajcie i bądźcie z nami. Cześć.
Dziękujemy Wam. Cześć.
Święty Jan od Krzyża powiedział takie piękne zdanie. Siej miłość, a zbierzesz miłość.
Kochani, wesprzyjmy młodych w zbiórce i bądźmy zanurzeni w miłości.
Myślę, że ta inicjatywa Zanurzeni w Miłości to jest coś super.
Wspieram młodzież w ramach inicjatywy Zanurzeni w Miłości.
Życzę młodym, żeby to był taki piękny plon, nie tylko z respiratorem, ale też i w życiu.
Twarze, które widzisz w tym klipie, to są twarze ludzi zaangażowanych, by inspirować młodych, by powiedzieć tak, jesteśmy z wami. Więc jeżeli jesteś młodym człowiekiem, to zapraszam cię do tego, żeby został po tobie w tym czasie, w którym jesteś, trwały ślad. A jeśli jesteś rodzicem, to proszę cię, nie zabieraj kieszonkowego swoim dzieciom. To raczej nie pomoże w formacji, tylko zrób wszystko, aby powiedzieć, aby zmotywować, aby zaprosić, ale zostaw wolną wolę. Ale może się zdarzyć tak, że jesteś przy wyczerpanym budżecie i wydaje się, że nie możesz niczym wspomóc tej zbiórki charytatywnej przy dziele Zanurzeni w Miłości. Nie możesz wpłacić konkretnej kwoty, to módl się za nas, ponieważ Bóg w ten sposób przez Twoją modlitwę otwiera serca ludzi, w sposób szczególny ludzi młodych, do których ta informacja dociera. Udostępnij tę informację na swoim Facebooku, na swoich stronach.
Zapraszam Was do wsparcia inicjatywy Zanurzeni w Miłości, gdzie młodzież zbiera kasę na respiratory po to, żeby ci, którzy nie mogą oddychać, mogli wreszcie oddychać pełną piersią.